Siema, em, dzisiaj wam pokażę komendy, które e, dodałem i ogólnie boty. Mm. Tutaj, jak widzicie, są boty. E, Maki to nie jest mój, e, Start It nie jest mój, Jak P D B nie jest mój, ale za to Myswycy jest mój, e, Wojanowice jest mój i Ity jest mój. E, pokażę wam teraz komendy. Jeśli wpiszecie sobie Wojanowicaniec, em, to daje rangę Wojanowic. Dostaniecie na prywatnym, ja już dostałem, na prywatnym wiadomość. Na czacie nic nie będzie pisało. Teraz drugie, druga komenda. Ukośnik w I P Wojanowic. Wysyłamy. Mm, Wchodzimy teraz w czat. Jak widzicie, pisze nam I P Wojanowice is real, Aternos me. Wersja jeden dwadzieścia jeden, pisz do Bicolorat, by odpalił. Ps. I tak przy okazji e, zasubuj go. Em, dodałem komendę jeszcze jakąś, tylko nie pamiętam jaką. Um, I P Wojanowic, nie? Chyba dodałem e, kika. Tylko nie umiem go zrobić. Czekajcie. K, I, nie. Reg. U, no, jest regulamin kick. Mm, tak, gracz. Jej. I to, to mi nie działa, bo pokażę wam, co pisze. Na przykład chcę go wywalić. Klikam i pisze mi missing permission. Na tym jeszcze muszę e, ten e, popracować, bo on nie ma permisji. Nie wiem, dałem mu rangę e, admina. Nie wiem, zweryfikuj. Nie wiem. Słabo. Ale Kto... I jedynie... I, patrzcie. Wchodzę sobie na przykład w czat, wpisuję tą komendę. Regulamin kick tak gracz hakerorat piszę tak. Ja sobie wchodzę tu, kary i piszę wyrzucono członka w kosmos. Ale jakbyście wiedzieli, jakby to zrobić, żeby nie było missing permission, to weźcie mi napiszcie, bo no, no, no. I tutaj piszę dodano rangę Wojanowiec. Ogólnie do tego ja tutaj mam taki spam trochę, bo nie działały, tutaj były testy, nie? Czy będzie działało to. No i jest. Wojanowice bot. Napisz do Bicolora, napisz do Bicolora, napisz do Bicolora, przemyśl to możesz. Ty napisz do Bicolora, to um, używam komendy um, kurde.
Każde ze swoimi puszkami. Wiesz, jak nazywa się ta wódka? Nazywa się Burak.
Komendy no. O, wejściówka. E, a te przemyśl to możesz używać tylko dwa razy. To jest wejściówka pięciominutowa. E, dodano rangę. No. I tyle. Jeśli dodam więcej fajnych takich rzeczy, to do was napiszę. Czekajcie. A teraz sobie zmieniłem profil
Ogromnie się Przeistoczyliśmy się więc zboczeńców, których widzi się z podziwem na szczytach gór Ludzie
na taki. Więc no, to by było na tyle.
Przemierzenie francuskich szczytów zajęło nam cztery dni.
Więc no, cześć.
Najmniej przyjaznymi trasami.